Grzech wykorzystania seksualnego. Nabożeństwa w polskich kościołach, Dzień modlitwy i pokuty. Nabożeństwa za ofiary wykorzystania seksualnego. Kościół w Polsce po raz szósty będzie przeżywał Dzień modlitwy i pokuty za grzech wykorzystania seksualnego małoletnich, poinformowało we wtorek Biuro Prasowe Konferencji Episkopatu Polski. Tym dniem wybrano pierwszy piątek Wielkiego Postu 4 marca. Ta duszpasterska inicjatywa Konferencji Episkopatu Polski, ustanowiona w odpowiedzi na apel papieża Franciszka, służy kształtowaniu naszych sumień i wrażliwości oraz stanowi pomoc do naszego częstego duchowego towarzyszenia osobom, które zostały zranione i zmagają się z bolesnymi konsekwencjami wyrządzonej krzywdy, napisał delegat Konferencji Episkopatu Polski do spraw ochrony dzieci i młodzieży arcybiskup Wojciech Polak w komunikacie. Arcybiskup Polak zachęcił wszystkich do włączenia się w modlitwę we wspólnotach parafialnych, m.in. poprzez nabożeństwo Drogi Krzyżowej z przygotowanymi na ten dzień rozważaniami. Poprosił również o podjęcie postu oraz innych czynów pokutnych, a przede wszystkim o postawę otwartości i zrozumienia, przyjęcia osób zranionych i ich bolesnej historii. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, by zranieni mogli odczuć wsparcie całej wspólnoty Kościoła. Skrzywdzeni, niezależnie od tego, kto był sprawcą ich krzywdy, mają prawo liczyć, że nie zabraknie im naszego duchowego towarzyszenia, napisał arcybiskup Wojciech Polak.